Kamil Urbański no po raz kolejny tak pojawia się i znika na boisku. Przemek Piekarski nie zdoła. Kamil Urbański, fatalny błąd, słupek i gol! Dopiero teraz piłka wpada do siatki. Przed chwilą był słupek.
Ma szczęście, że za pierwszym razem piłka odbiła się jeszcze i wróciła do niego, bo tak to nie wiem, czy byśmy mogli tę sytuację rozgrzeszyć. To jest zmarnowanie takiej sytuacji.
Dokładnie, ale fatalny błąd obrońcy, który podał piłkę. To nie była asysta Przemka ani żadnego innego naszego zawodnika, to było podanie obrońcy.
Stroje są lekko mylące, pomimo tych plastronów, które jednak są dość blaskowe. Nie zawsze dokładnie widać, kto stoi, szczególnie gdy ma się pod sobą piłka na plecach rywala. Czasami jedno krótkie spojrzenie nie wystarcza, żeby rozpoznać dobrze zawodnika.
No szczególnie nam to sprawa, bo na boisku to może nie jest aż takie mylące. Przemek Piekarski 3-0! Kamil Urbański strzelcem gola!
A teraz chyba lekki błąd bramkarza, bo wychodził do piłki zbyt daleko. Gdyby został w bramce lub wyszedł nieco mniej, mógłby mieć większe szanse na obronienie, bo tak to Olek, Kamil, który został na pustą bramkę, nie miał praktycznie możliwości, żeby nie strzelić tego gola. Tak to, a Przemek mógł go też lobować, a w przypadku gdyby został w bramce, golkiper rywali, miałby chyba właśnie większe szanse na obronienie.
I znowu Przemek! I znowu, nie wiem, taka lekka, lekka symulka może to była trochę, ale nie chcę tego oceniać, bo nie było to dokładnie widoczne.
Gra bramkarza wygląda, jakby miał do czynienia z graniem w piłkę chyba po raz pierwszy lub drugi, bo praktycznie w ogóle nie broni rękami, tylko agresywne wyjście do piłki, czy wślizgi nawet często świadczą o tym, że nie jest chyba doświadczony, bo jego styl jest nieco inny niż właśnie Wojtka Mikulskiego, który często rzuca się, zasłania piłkę ciałem.
O ile o zawodniku z pola, który gra chaotycznie, stara się być cały czas przy piłce, to mawiam o nim samotny jeździec, jak jeździec bez głowy, tak?
Jeździec bez głowy.
No to bramkarzu chyba tak nie możemy powiedzieć, musielibyśmy jakiś nowy termin wymyśleć.
No jeździec bez głowy w przypadku, sprawdza się w przypadku, gdy zawodnik jest łysy, co było w pierwszym meczu.
No bez głowy może i możemy, ale co zamiast jeźdźca? Posąg bez głowy? No bramkarz stoi na bramce, raczej nie biega. Posąg bez głowy, co?
A ten bramkarz akurat biega, więc nie wiem, czy możemy tak nazwać. Może pionek, jak w szachach, bo pionki niby stoją w miejscu, ale też często są ruszane do przodu.
Skoro biega, to może biegan. <laughs>
Może haker od razu, <laughs> kończąc już ten wywód.
To pozwalamy sobie teraz na takie żarciki, no ale to są takie żarty przez łzy, bo jednak naprawdę żałujemy tego, że to już ostatni nasz mecz. Gol! Pojawił się na boisku w międzyczasie Igor Kalota, no i co za niespodzianka, straciliśmy bramkę.
Nie przesadzajmy z tym, że jest takim talizmanem, pechowym talizmanem dla naszej drużyny, bo myślę, że tak po prostu wyszło pech, chociaż możliwe, że mógł zapobiec postać tego gola, nie widzieliśmy dokładnie.
Znaczy, no ja nie chcę go obwiniać, ale to, że jest pechowym talizmanem, to chyba możemy powiedzieć. Być może nie popełnił w tej sytuacji błędu, ale... A teraz schodzi z boiska Przemek Piekarski, jakiś tam drobny uraz, chyba krew pojawiła się na jego nodze.
Ale to chyba nic groźnego, za chwilę będzie mógł powrócić do gry. To teraz musimy pozytywnie odpowiedzieć na tą straconą bramkę, bo za chwilę może być 3-2, a później obudzimy się jeszcze z ręką w nocniku.
Ciekawe porównanie.
No i znowu bramkarz stara się kreować grę. Teraz poda pewnie na lewą stronę, tak to było do przewidzenia, jest 3-2. No niedobrze.
Jak wcześniej wszedł Igor, straciliśmy gola, teraz zmiana za Przemka. Wszedł Michał Frej.
Nie, Michał Frej na to na pewno nie był, to mógł być Dawid Dwórznik.
Aha, może ta zmiana też przyniosła nam bramkę. A Igor cały czas na boisku.
No tak, Igor już zszedł z tego boiska, trener pewnie tam powiedział: chłopie, po prostu jesteś za słaby, nie nadajesz się, do widzenia. No teraz oczywiście domyślamy się, strzelamy, żartujemy też trochę, ale... No ale na pewno nie była to szczęśliwa zmiana.
Teraz ostrzejsza walka w bocznym sektorze boiska. I aut dla przeciwników.
Uwaga. No już tylko 3-2. Do końca meczu jeszcze około 3 minut. Naprawdę musimy się sprężyć, żeby nie stracić kolejnej bramki. Liczyć na szybki powrót Przemka. Faul teraz. Faulował Norek. Teraz znowu, teraz na prawą stronę. Środkowy do prawej strony. Doskonale, doskonale! Ale wywalczył, wybił tą piłkę Mateusz Wach. Nie, to nie jest Mateusz Wach.
Mateusza Wacha słuchać właśnie chyba z ławki rezerwowych. Często właśnie pomaga kolegom, jak się ustawiać. Pokazuje, gdzie stoją zawodnicy rywali, gdy oni są obróceni do nich tyłem.
A tym razem pomyliłem Mateusza Wacha z Dawidem Dłużnikiem. Norek teraz, teraz! No i znowu karkołomne wyjście bramkarza. Żartuję.
Bardzo agresywne wręcz, niczym Harald Schumacher w pewnym meczu, kiedy prosto nogą trafił Roberta Pattisona.
Albo Rüştü Reçber. W meczu z Anglią swego czasu.
A pod koniec meczu widać dla nas, inicjatywa przechodzi na naszą stronę, mamy już tylko 2 minuty do końca, nawet niecałe, a piłka właśnie pod bramką rywali.
No i było bardzo groźnie. Strzał z rzutu wolnego tym razem nie trafił w mur, ale minął jednak bramkę, no i podobnie okazał się nieskuteczny. No a ten niski zawodnik, którego tak chwaliliśmy przed spotkaniem albo na jego początku, no nic, niczego wielkiego dzisiaj nie pokazał.
Wydawało się, że będzie rzeczywiście motorem napędowym poczynań ofensywnych swojej drużyny, ale jednak nie pomaga zbyt wiele.
No przede wszystkim jest ustawiony w linii raczej defensywnej, nie wiedzieć czemu, jego atuty fizyczne wskazywałoby raczej na to, żeby grał w ataku. Ale być może jest dobry w tym, no, to tego nie wiemy.
15 minut, które obserwujemy, nie zawsze pozwala nam dobry obraz tego, jak zawodnik się prezentuje.
Tak, zawsze może być słabszy mecz, nigdy nic nie wiadomo.
Ciągle 3-2. No dobrze byłoby strzelić tą czwartą bramkę, było teraz bardzo blisko.
Ale widać, że rywale nastawieni są na ofensywę, gdyż zawodnik naszej drużyny, który jest w ataku, zostaje sam na bramkarza, a tam łatwo już strzelić gola. Na razie jednak nie zawsze nam się, nie za każdym razem nam się udaje. Tych sytuacji było już kilka. Szybkie wyjścia bramkarza ratowały drużynę. Gra jak libero właśnie ten golkiper. I asekuruję kolegów z obrony, którzy muszą pomagać w ataku, bo wynik jest niekorzystny dla rywali, którzy chcą jeszcze awansować.
No teraz mają okazję, ale teraz ruszy kontra. Teraz Przemek Piekarski, gol! A mogło to się skończyć źle, bo zbyt długo, wydaje mi się, zwlekał.
Spokojnie wyczekał bramkarza, może zbyt spokojnie jak na tą sytuację, bo mógł podawać wcześniej do lepiej ustawionego partnera, ale na szczęście wykorzystał sytuację.
No niemal zdążyli wrócić obrońcy i prawie wybiliby Przemkowi tą piłkę. Wiedząc, że już mecz się powoli zbliża do końca, to już ogłaszamy 4-2 dla Gimnazjum i Liceum Akademickiego w meczu z Blokiem. Za cały turniej dziękuję Państwu bardzo gorąco. Jakub Wysocki
Bartosz Lada.
i Kamil Szwaba. Zapraszamy bardzo gorąco w przyszłym roku. Do usłyszenia!